Daszbur. Witam w kolejnym odcinku programu łowieckiego Na tropie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony psom myśliwskim, ich pracy szczególnie w odszukiwaniu postrzałków zwierzyny grubej. Na początek omówimy sprawę wyboru i zakupu szczenięcia, obchodzenia się z nim przed przystąpieniem do właściwego szkolenia. Każdy myśliwy staje przed wyborem, czy mieć psa myśliwskiego, czy nie. Zgodnie z zasadami etyki łowieckiej większość myśliwych, przynajmniej tych, którzy czują się myśliwymi z krwi i kości, przestrzegają etyki łowieckiej, powinni mieć albo swojego psa, albo zapewnionego do odszukiwania postrzałku zwierzyny grubej, gdyby mu się potrafiło postrzelić zwierza i to zwierzę nie padło na miejscu strzału. Zastanawiamy się, jakiego psa kupić. A dlatego, że musimy tego psa dobrać sobie do łowiska, w którym mamy polować. Innego psa winni mieć myśliwi, którzy posiadają łowisko zasobne w drobną zwierzynę, innego psa mający zwierzynę grubą w postaci jelenia, dzika, daniela bądź sarny.
Postanowiliśmy, że będziemy mieli psa myśliwskiego jako pomocnika do naszego polowania. Jedziemy do właściciela suki hodowlanej, ażeby dobrać sobie właściwego szczeniaka i przywieźć go do domu i cieszyć się z nim przez najbliższe kilkanaście lat. Staramy się kupować szczenię, które posiada rodowód, to znaczy jego rodzice mają rodowód, a samo szczenię posiada metrykę, bo tylko w Polsce szczenięta nie otrzymują pośród krajów europejskich bezpośrednio rodowodów. Przyjeżdżamy do właściciela psa, sprawdzamy warunki, w jakich przebywają szczenięta, jak są karmione, jak są utrzymane i obserwujemy biegające statko szczeniąt. Staramy się wybierać takiego szczeniaka, który jest najbardziej żywym w miocie, a jak rzucimy klucze lub inny przedmiot, ten szczeniak, który pierwszy do tego dobiegnie, tego staramy się wziąć, ponieważ on będzie bardzo, bardzo przydatnym nam w polowaniu, nie będzie się niczego bał. A jeżeli byśmy klasnęli w dłonie ten szczeniak, który się chowa, takiego szczenięcia nie bierzemy, bo będziemy mieli kłopoty na najbliższe kilkanaście lat jego polowania i taki piesek byłby nam tylko przydatny, ale jako piesek pokojowy, a nie piesek do polowania. Łatwiej jest temperować psa niż popychać. Bo jeżeli weźmiemy flegmatyka, to musimy też się uzbroić w cierpliwość, że z początku z tym psem będziemy się troszkę męczyć, ażeby z niego zrobić psa polującego. Niemniej jednak ten pies, jeżeli zrozumie, o co rozchodzi się jego panu, do czego on ma jemu służyć, będzie na pewno psem bardzo przydatnym. Powinniśmy oczywiście zasięgnąć wiadomości, jakie miały osiągnięcia szczenięcia rodzice, czy brały udział w konkursach psów myśliwskich, jakich konkursach, jakie otrzymały oceny, jakie otrzymały rodzaje dyplomów. Następnie sprawdzamy, Czy szczenię ma książeczkę zdrowia, czy zostało odrobaczone, czy zostało wstępnie zaszczepione na choroby, które winno być zabezpieczone, jak na przykład nosówka, parwowiroza, etc. W wieku około 4-5 miesięcy, to zależy od cech indywidualnych danej rasy, zaczynamy takiemu psu robić włóczki. Możemy robić te włóczki na przykład kawałkiem nawet kiełbasy, bądź kawałkiem mięsa, żeby przyzwyczajać tego psa do pracy dolnym wiatrem. To nam będzie przydatne do dalszego szkolenia na sfarbowanych i niesfarbowanych tropach zwierzyny postrzelonej, a jeszcze przed przystąpieniem do szkolenia na tropach sfarbowanych i niesfarbowanych zwierzyny grubej staramy się psa uczyć na tropach zwierzyny zdrowej. Szkolenie na zdrowych tropach wykonujemy zawsze rano, gdy zwierzyna schodzi z łowiska do kniei. Robimy to na pojedynczych sztukach zwierzyny, to znaczy dzika, jelenia, daniela. Nie robimy tego nigdy na pojedynczych tropach sarny. Sarna zdrowa jest dla psa tematem zakazanym. Z tego względu, że sarna posiada bardzo atrakcyjny odwiatr dla psa. W dalszej części, jeżeli będziemy odszukiwać poszczałki zwierzyny grubej, pies natknąwszy się w czasie pracy na tropie zwierzyny, postrzelonej zwierzyny grubej, jeżeli przebiegnie sarna, będzie chciał zostawić trop sfarbowany i pójść tropem sarny. Jeżeli ktoś będzie chciał skorzystać z fachowych porad odnośnie układania młodego psa posłuszeństwa, tak zwanego apelu, to może skorzystać z fachowej literatury. Jeżeli ktoś jest na wycieczce w Czechach, na Słowacji, może skorzystać ze sklepów w tychże państwach. Tam może z łatwością zdobyć zarówno książki, a także i nagrania filmowe na temat układania szczenięcia, układania psa do pracy na sfarbowanych tropach.
Ucząc psa myśliwskiego do pracy na sfarbowanych tropach zwierzyny grubej, jak i drobnej, korzystamy z tego, że pies ma bardzo rozwinięty zmysł węchu. Jeżeli przyjmiemy, zgodnie z nauką, że człowiek posiada 1,5 cm powierzchni komórek węchowych, pies posiada 60 razy tyle. Licząc w milionach sztuk, człowiek posiada 55 milionów komórek węchowych, pies, taki jak Bloodhound, posiada ich 300 milionów. Czyli wyobraźmy sobie, jaki potężny jest to atut w nosie psa. Biorąc pod uwagę, że pies od nas 11 tysięcy razy ma bardziej wyczulony zmysł węchu, wykorzystujemy to, żeby nauczyć psa do pracy węchowej na sfarbowanym tropie zwierzyny grubej czy zwierzyny drobnej. Pies nie musi mieć farby. Pies po prostu czuje, czy dana zwierzyna została postrzelona, czy nie, ponieważ w wyniku postrzału na tropie zostaje zapach, tak zwany hormon stresu. W tej chwili pokażę, w którym miejscu zwierzyna gruba na podstawie badyli jelenia wydziela tenże hormon stresu. Tu są zaznaczone tak zwane otworki zapachowe, którymi tenże hormon stresu jest wydzielany. Tak samo jest na biegach dzika, czy też na badylach Daniela, bądź w cewkach sarny. Właściciel psa myśliwskiego przed przystąpieniem do poszukiwania postrzałka zwierzyny grubej Zostawia psa, czyli go odkłada w określonym miejscu, w pozycji warującej lub siedzącej, na uwięzi lub bez, idzie na miejsce zestrzału i dokładnie ogląda zestrzał, jeżeli oczywiście zwierzyna nie padła w ogniu. I na podstawie odznak, które znajdują się na miejscu zestrzału, to znaczy rodzaju szaty, która została na miejscu zestrzału, czyli resztek sukni, bądź też farby, która jest na zestrzale, ocenia, czy należy przystąpić do natychmiastowego szukania tej zwierzyny, czy należy odczekać określony okres czasu. Doświadczeni menerzy, przewodnicy psów oczekujących postrzałki zwierzyny grubej mają w swoim posiadaniu zrobioną specjalną gablotkę z 16 części sukni zwierzyny grubej, szczególnie z jelenia lub z dzika. Jest to suknia letnia i suknia zimowa. I na podstawie rozpoznanych części sukni zwierzęcia plus jakości farby, która znajduje się lub nie ma tej farby na zestrzale, rozpoznają, gdzie została zwierzyna trafiona. I czy należy odczekać pewien okres czasu, czy ruszyć do natychmiastowego poszukiwania zwierzyny. Pamiętajmy o tym, że jeżeli strzelaliśmy wieczorem, staramy się w nocy nie szukać postrzałka, zostawiamy go do rana i rano zaczynamy poszukiwania. Oczywiście przed tym zaznaczając, gdzie żeśmy zostawili zestrzał. Ja, szkoląc swoje psy myśliwskie, korzystałem z polskich wydawnictw, które są dostępne na naszym rynku, a także z wydawnictw, które opracowali nasi sąsiedzi z południa, to znaczy Czesi i Słowacy. Korzystałem między innymi z książki Chów i szkolenie psów małych ras, która została w latach 90. wydana w Czechach. Między innymi organizując konkurs posokowców, szukałem, jak wykonać koło tropowe do zakładania tropów niepofarbowanych do pracy posokowców. Z kolegą żeśmy z Elbląga świętej pamięci Janem Janiszewskim napisali do jego koleżanki, która była znaną hodowczynią psów rasy Springer Spaniel. Ta pani w ciągu 2 tygodni przysłała nam zdjęcie oraz rysunek techniczny, jak wykonać koło tropowe do szkolenia psów na postrzałkach zwierzyny grubej, jeżeli trop nie jest sfarbowany. Szanowni Państwo, każdy pies jest pewną indywidualnością. Każdy myśliwy musi, który nabył psa myśliwskiego, od samego początku jego nabycia musi jego obserwować, jak ten pies się zachowuje. I metody szkolenia, wychowania trzeba dostosować do każdego psa indywidualnie, oczywiście korzystając z wcześniejszych doświadczeń, które zawarli posiadacze psów myśliwskich oraz ci, którzy napisali teże książki jako poradniki. Zachęcam gorąco do studiowania książek, które ukazują się na polskim rynku. Między innymi książka Kinologia Łowiecka jest wydana przez wydawnictwo Łowiec Polski. Do zakładania tropów niesfarbowanych używamy urządzenia tropowego, do którego przymocowujemy rapety, czyli biegi dzika lub badyle jelenia, ewentualnie badyle daniela, jeżeli w naszym łowisku takie zwierzę występuje. W pierwszej kolejności przymocowujemy przy pomocy gwoździ przedni bieg lub przedni badyl.
Z tyłu montujemy przy pomocy gwoździa tylny bieg lub tylny badyl. Następnie przystępujemy do zakładania ścieżki tropowej niesfarbowanej. Biegi, ewentualnie badyle jelenia czy też daniela przygotowujemy w ten sposób, że po strzeleniu sztuki odcinamy przy pomocy noża w stawach skokowych. Następnie wkładamy do woreczka, możemy użyć pakowarki próżniowej celem wypompowania powietrza i takie zestawy w ilości dwóch sztuk, to znaczy przedni bieg i tylny danej sztuki lub badyl danej sztuki wkładamy do woreczka i zamrażamy. Możemy takie zestawy przechowywać do 8 miesięcy zamrożone w temperaturze do minus 18 stopni Celsjusza. One zachowują po prostu odwiat strzelonej zwierzyny. A zakładając ścieżkę tropową, musimy pamiętać o tym, że do pracy psu niepotrzebna jest do końca farba. Potrzebny jest zapach strzelonej zwierzyny, który zostaje wydzielany przy przednich biegach, ewentualnie przy przednich badylach jelenia lub daniela w tym miejscu i możemy przy pomocy takiego zestawu założyć ścieżki tropowe na przykład dla dwóch, trzech psów o długości do 2 kilometrów. Pamiętając, że jak zakładamy ścieżkę tropową dla pojedynczego psa, następnym razem musimy tą ścieżkę wykonywać w innym miejscu, bo pies ma doskonałą pamięć węchową i orientacyjną w danym terenie, pamięta zapach z danego miejsca do około 8 lat. Jeżeli byśmy pracowali cały czas na tej samej ścieżce tropowej, więc nasz pies by szedł na pamięć, nie patrząc i nie posługując się w ogóle zmysłem, jakim jest węch. Ścieżki tropowe rozpoczynamy od zakładania krótkich ścieżek. Pierwsze mogą być długości 50 metrów, jeżeli mamy młodego szczeniaka 4-5 miesięcznego, który już zapoznał się z odwiatrem zwierzyny, na którą polujemy. Następnie te ścieżki tropowe wydłużamy Komplikujemy psów w postaci tego, że wykonujemy załomy tak zwane, w prawo lub lewo pod kątem rozwartym. Może być tych załamań kilka sztuk. Na końcu każdej ścieżki, którą zakładamy, możemy powiesić na drzewie na przykład ten zestaw z biegami, z badylami, żeby pies miał tą satysfakcję, że właściwie doszedł. Możemy też położyć na przykład skórę z dzika, jeżeli taką dysponujemy. Możemy ten zestaw tropowy schować do klatki drucianej, ewentualnie pobudzając przy pomocy sznurka, długiej linki, jak gdyby wymuszać psa, żeby oszczekiwał, bo uczymy w ten sposób oszczekiwania odnalezionej zwierzyny. Możemy również dla psa, którego uczymy do oczekiwania po strzałku zwierzyny grubej, uczyć przy pomocy farby, którą pozyskujemy ze strzelonej zwierzyny. Jadąc na polowanie, zabieramy ze sobą jakieś zakręcane naczynie, do którego wsypujemy cytrynian sodu, czyli popularny kwasek cytrynowy, i używamy go w ilości 3 gramy na litr farby. 3 gramy na litr farby. Przy pomocy tego cytrynianu sodu możemy zakonserwować farbę, którą w najbliższych 2 tygodniach użyjemy do zakładania sfarbowanych ścieżek zwierzyny grubej, na którą polujemy. Farbę również, jeżeli nie mamy cytrynianu sodu, a chcemy przechowywać dłużej, możemy bez tego środka włożyć ją do pojemników plastikowych, przelać, przepraszam, i zamrozić, i wtedy ona utrzymuje zapach strzelonej zwierzyny, farba, do 8 miesięcy. Zakładając ścieżki sfarbowane czy niesfarbowane celem szkolenia psa na tropach postrzelonej zwierzyny, używamy do pomocy, żeby orientować się, że pies właściwie nas prowadzi, używamy takich rzeczy jak zszywacz tapicerski, popularny, i kartki papieru. Możemy też się posłużyć, używając taśmy, która jest w tej chwili dostępna w różnych kolorach. Po odbytym treningu używane kartki papieru bądź kawałki taśmy do oznakowania ścieżek tropowych po prostu ze sobą zabieramy, ażeby nie zaśmiecać w lesie.
Jesteśmy na zestrzale. Za chwilę rozpoczniemy pracę, szkolenie psa na ścieżce niesfarbowanej. Jest z nami kolega Jan Rochewicz, który poprowadzi psa rasy jamnik szorstkowłosy standardowy. Pies nazywa się Kaja z Kniei nad Browiną. Przed zakładaniem ścieżki niesfarbowanej, że pamiętamy o tym, ażeby nie układać tej ścieżki pod wiatr. Sprawdzamy zawsze kierunek wiatru. Tu w tym przypadku akurat żeśmy sprawdzili wiatr, używając zwyczajnej zapalniczki. Więc wiatr mamy boczny. Możemy zacząć za chwilę pracę psa na niesfarbowanym tropie. Pies z niewielkimi błędami doszedł do końca założonej ścieżki tropowej. Jeżeli zauważamy, że pies schodzi nam ze ścieżki tropowej, którą żeśmy wcześniej założyli, bierzemy pod pachę praktycznie psa i naprowadzamy go na właściwą drogę, tam gdzieśmy oznakowali przy pomocy kartek papieru. Takie treningi dla psa robimy nie więcej jak raz dziennie, bo dla psa to jest pewien wysiłek, po którym też pies musi odpocząć. A raz w tygodniu robimy mu przerwę, dzień wolny od pracy. Serdecznie dziękuję Państwu za obejrzenie naszego odcinka Na tropie, gdzie żeśmy pokazali pracę psa na tropie postrzelonej zwierzyny grubej. Zapraszam wszystkich myśliwych, ażeby zakupowali psy myśliwskie, rejestrowali je w Związku Kinologicznym w Polsce, który jest jedynym związkiem należącym do Międzynarodowej Federacji Kinologicznej, który organizuje próby i konkursy psów myśliwskich. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Zapewne spotkamy się na konkursach psów myśliwskich organizowanych przez okręgowe zarządy Polskiego Związku Łowieckiego. Do zobaczenia. Darz bór.